Hejka, w dzisiejszym odcinku informacyjnym pokażę Wam, jak kopiować itemy w Minecrafcie. Działa to tylko na wersji jeden dwanaście, także do dzieła. Potrzebujemy do tego co najmniej dwa staki desek, byle, byle jakiego drzewa, może być nawet dębowe. Co najmniej dwa, pamiętajcie, co najmniej dwa staki. Wezmę sobie na przykład na wszelki wypadek cztery i jakiś item, który chcemy, um, który chcemy skopiować. Na przykład to będzie melon. Włączam sobie game moda. Um, I co musimy zrobić? Musimy patrzeć w dół, żeby item, ten co kopiujemy, nam nigdzie nie uciekł. Patrzymy w dół i ten item poza ekwipunek wyrzucamy i szybko spamujemy w crafting table. Musimy zrobić tak drugi raz, żeby wyrzucić. Trzeba to oczywiście szybko. Jeżeli się udaje, robimy to dalej. Jak widzimy, mamy pełno melonów w ekwipunku. Pokażę wam to już na serwerze, jakbyście nie ufali, że to tylko na single player działa. Na przykład ten serwerek. Jestem zalogowany, Skyblock. Ok, bierzemy item do kopiowania, na przykład mm, tabliczki. <laughs> To, e, tabliczki. Kurczę, co zrobiłem? Dobrze, e, i bierzemy oczywiście deseczki. Tabliczkę wyrzucamy. Jeszcze raz. Jeszcze raz. I mamy sześćdziesiąt pięć wystakowanych tabliczek. Dziękuję za oglądanie i życzę miłej zabawy.